Niespodzianka? Być może Carlos Sainz wybrał Williamsa jako swoją opcję na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka p l. No wreszcie zagadka rozwiązana, wreszcie wiemy, gdzie pojedzie Carlos Sainz w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Wreszcie ten rynek kierowców zaczopowany przez Carlosa Sainza będzie mógł się uwolnić. Skarżył się na to na przykład Valtteri Bottas, że teraz wszyscy czekają na Carlosa Sainza, na jego decyzję, a jak on podejmie decyzję, to potem już pójdzie prawem serii i poznamy praktycznie cały skład na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Czekamy na dalsze ogłoszenia, ale póki co Carlos Sainz, jego przejście do Williamsa. Jak czytałem ten komunikat prasowy i te słowa o historycznym zespole, bardzo utytułowanym, który chce wrócić na swoje miejsce i tak dalej, to miałem takie flashbacki z dwa tysiące siedemnastego, osiemnastego roku. No bo już raz to czytaliśmy, ale teraz Williams jest w trochę lepszych rękach. Teraz Williams zaczyna wreszcie dowozić, chociaż nie są w takiej formie, jakiej, w jakiej byli jeszcze niedawno, chociaż nie są to miejsca, na które no, zasługują, czy po prostu do których aspirują, to jednak są to miejsca lepsze, czy forma lepsza niż było to jeszcze kilka lat temu. Williams to zespół, który na pewno jest w przebudowie. Williams to zespół, który ma no, bardzo ambitnego szefa, czyli Jamesa Vowlesa. To jest zespół, który też współpracuje bardzo mocno z Mercedesem, co nie było bez związku z przejściem Carlosa Sainza. Jest to zespół, który może mieć potencjał. Oczywiście wiele tu zależy od jednostki napędowej Mercedesa właśnie. Carlos Sainz wybrał ten zespół, mimo że miał opcje szybsze teoretycznie na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, bo miał na przykład ofertę z Alpine, z zespołu, który no, też ma duże aspiracje, też być może będzie jeździł na silnikach Mercedesa. To już jest taka tajemnica Poliszynela, że oni już praktycznie ten deal klepnęli i od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, a może nawet wcześniej będą jeździć na silnikach Mercedesa, prawdopodobnie dwa tysiące dwudziesty szósty. Natomiast tam Carlos Sainz nie zdecydował się pójść, no bo wiemy, jaka jest sytuacja w Alpine, wiemy, jaka tam jest atmosfera, co chwilę mamy zmianę szefa w zespołu, co chwila mamy jakieś dziwne roszady, co chwila ktoś jest niezadowolony, a jednocześnie ta współpraca kierowców nie układa się tak, jak powinna. Więc Carlos Sainz postanowił sobie odpuścić Alpine. Odpuścił sobie też bardzo ambitny i bardzo szumnie zapowiadany program Audi w Formule jeden. No wiemy, że Audi przejmuje Saubera, przejmuje ekipę z Hinwil, w, tam będzie produkowany nadwozie, w Nürburgring będzie produkowany silnik, to wszystko ma być łączone, no i Audi zapowiada walkę o wysokie miejsca, o podia, a w dalszej perspektywie o zwycięstwa. Tylko że widzimy, co się dzieje z tym projektem Audi, widzimy, jakie tam też są problemy, widzimy, że teraz mieliśmy zmianę i Oliver Hoffmann oraz Andreas Seidl pożegnali się ze swoim stanowiskiem, zastąpi ich na tym jednym, na tych dwóch stanowiskach jeden e, jedna osoba, jedna legenda, już można powiedzieć, Mattia Binotto. Ale biorąc pod uwagę to, w jakiej formie jest teraz Sauber i jakie wieści płyną z Hinwil, to ten projekt też nie wygląda optymistycznie, też nie wygląda pewnie. To nie jest taka opcja stabilna, to nie jest opcja, która zagwarantuje przynajmniej walkę w środku stawki. Czy Williams jest taką opcją? Raczej też nie, no bo wiemy, że mają problemy z dowożeniem punktów, choćby jak teraz na Spa, czy w kilku ostatnich wyścigach. Natomiast dla Carlosa Sainza jest to taka opcja dość bezpieczna, opcja, która daje możliwości różne na przyszłość. James Vowles miał zaoferować Carlosowi Sainzowi taki dość elastyczny kontrakt. Dzisiaj z ogłoszenia dowiedzieliśmy się, że to jest kontakt, kontrakt wieloletni, natomiast nieoficjalnie mówi się, że to jest dwuletni z opcją przedłużenia na kolejny. Natomiast bardzo ciekawe są inne, inne nieoficjalne doniesienia związane z Carlosem Sainzem, z Mercedesem. Mówił na przykład o tym Marcin Budkowski ostatnio w studiu Viaplay, że mo- mogła tam pójść taka transakcja wiązana. Carlos Sainz idzie do Williamsa, zgadza się pójść do Williamsa, ale jednocześnie pozostaje opcją rezerwową Mercedesa, gdyby kierowca, jeden z kierowców Mercedesa w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym po prostu nie dowoził. Mowa o Andrei Kimi Antonellim, który nie jest jeszcze potwierdzony w Formule jeden, nie jest jeszcze mm, pewne jego przejście do Mercedesa, natomiast wszystkie znaki na ziemi i niebie, niebie mówią, że właśnie tam trafi, że Mercedes sięgnie po tego obecnie siedemnastoletniego, za kilka dni osiemnastoletniego kierowcę, który w Formule dwa radzi sobie ze zmiennym szczęściem, wygrał jeden wyścig, no ale też zaliczył kilka słabszych występów, no ale mimo wszystko Toto Wolff chce mieć swojego Maxa Verstappena, chce odkryć gwiazdę, która potem w przyszłości będzie mu przynosiła chwałę. Taką gwiazdą ma być Andrea Kimi Antonelli i ma zostać od razu wrzucony na głęboką wodę, ma zostać wrzucony do jednego z najlepszych zespołów w Formule jeden, czyli do Mercedesa, który w ciągu ostatnich czterech wyścigów wygrał trzy rundy, więc Mercedes na pewno jest w gazie, Mercedes chce mieć kogoś niesamowitego i sięgają po Andrea Kimie, Kimiego Andrea Antonellego, natomiast nie wiedzą, jaka będzie forma Włocha, no i dlatego przygotowali taką opcję zapasową, zastępczą. Jeżeli Antonelli by się nie sprawdzał, no to robimy podmiankę. Z Williamsem robimy Carlosa Sainza do Mercedesa, Antonellego do Williamsa. Niech się przyuczy, niech się otrzaska, niech przecież Max Verstappen też potrzebował paru lat na otrzaskanie się, na taką jazdę bez presji o, o wyniki. No i wtedy ewentualnie, jeżeli poprawi się Andrea Kimi Antonelli, to się po niego sięgnie. Teraz póki co ma być skład Mercedesa George Russell i Kimi Antonelli oraz właśnie w Williamsie Alex Albon i Carlos Sainz. No, można powiedzieć, zażartować, tutaj rzucić sucharem, że w Williamsie w przyszłym sezonie nie będzie żadnego wyrostka. No bo obaj mają wycięte, jak wiemy, obaj mają troszkę niższą wagę, więc tutaj genialny, e, genialny pomysł. No, powiedzcie, co sądzicie o tym w komentarzu, dajcie znać o tym przejściu Carlosa Sainza, czy lepiej na tym on wyjdzie, czy lepiej Williams wyjdzie, czy to jest taka opcja na przeczekanie, no bo jeżeli Carlos Sainz na przykład po dwóch latach zobaczy, że kurczę, ten projekt Audi jest, jest naprawdę niezły, a tam mój tata ma pewne znajomości w Audi, to pójdę do niego i powiem, żeby jednak mnie wzięli, to pewnie będzie taka opcja, biorąc pod uwagę to, kogo teraz podpisuje Sauber, czyli Audi. Zostawia sobie otwartą furtkę Carlos Sainz, ale oczywiście no, <laughs> nie da się powiedzieć, że jest to dla niego pewna degradacja w hierarchii Formuły jeden. Przechodzi z ekipy, która jest w stanie walczyć o podia, a nawet o zwycięstwa przecież w tym sezonie, do ekipy, która no, bardzo musi się natrudzić, żeby zdobyć punkty. Czy wyjdzie mu to na dobre? Zobaczymy, dajcie znać w komentarzu, jak to wyjdzie. Dzisiaj też dość ważne, ale zakulisowe, póki co jeszcze nieoficjalne rozstrzygnięcie, być może rozstrzygnięcie w kwestii Sergio Pereza. Sergio Pereza, który po raz kolejny niestety nie dowiózł dobrego wyniku w ostatnich ośmiu wyścigach, zdobył łącznie dwadzieścia siedem punktów, co jest wynikiem żenującym jak na posiadanie auta Red Bulla. No i dziś Helmut Marko na dziś zapowiedział rozmowy w sprawie przyszłości Sergio Pereza. Wydaje mi się, że nieoficjalnie dzisiaj zostanie podjęta decyzja o tym, czy Sergio Perez zostaje nadal w Red Bullu. Jeżeli zostaje, no to będą się musieli z nim tutaj użerać i będą musieli jakoś skłonić go do zdobywania punktów, bo Red Bull tych punktów potrzebuje, mają już coraz mniejszą przewagę nad McLarenem. Jeżeli natomiast zdecydują się wymienić Sergio Pereza, a pewnie raczej tak będzie, bo Sergio Perez nie wypełnia żadnej z klauzul takich wydajnościowych w swoim kontrakcie, to wtedy mają kilka opcji. Yuki Tsunoda, Daniel Ricciardo i Liam Lawson. Tsunodę raczej musimy wykluczyć, nie ufają mu po prostu, wiedzą, że może być szybki, ale też miewa wybryki, a tego nie chcą, zwłaszcza jeżeli chodzi o starcia z Maxem Verstappenem, po prostu ta atmosfera by się nie zazębiała. Natomiast najlepiej Max Verstappen dogaduje się z Danielem Ricciardo i to on jest faworytem do objęcia stanowiska po Sergio Perezie, przynajmniej do końca sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Daniel Ricciardo no, zostało uchwycone przez telewizję Dance, jak rozmawia w skowronkach prawie z Christianem Hornerem, również z Laurentem Mekiesem, szefem R B. No i wiemy, że ma być ten test w najbliższym, w tym tygodniu już właściwie na torze Imola aktualnym samochodem R B. W tym samochodzie ma też pojechać Liam Lawson i to ma być chyba taki shootout no, tego, kto przejmuje schedę po Sergio Perezie. Kto będzie szybszy, ten prawdopodobnie pójdzie do Red Bulla. Wiadomo, że Max Verstappen raczej wolałby Daniela Ricciardo, którego już ma troszkę otrzaskanego, z którym ma świetne relacje, natomiast wolałby takiego Liama Lawsona nie ryzykować. No i pewnie to się tak skończy, że Sergio Perez wyleci, Liam Lawson wejdzie do R B, a z R B do zespołu głównego Red Bulla awansuje Daniel Ricciardo, który zresztą też odleciał z toru Spa wspólnie z Maxem Verstappenem jednym helikopterem, więc tam jest komitywa. Wydaje się, że wszystko do tego dąży. Warto zauważyć też, że w ostatnich tygodniach Daniel Ricciardo mocno poprawił swoje wyniki na tle Yukiego Tsunody i to może być dla niego taki mocny punkt przetargowy. Zobaczymy. Jeżeli coś się rzeczywiście zadzieje, to spodziewam się, że w przyszłym tygodniu, albo może nawet pod koniec tego tygodnia otrzymamy informację, że zadziała się taka i taka roszada i że Sergio Perez no, musi albo sobie szukać nowego miejsca w Formule jeden, albo, co bardziej prawdopodobne, z tej Formuły jeden odejdzie, no chyba że sięgnie na przykład po niego Audi. Zobaczymy, dajcie znać też, co sądzicie o tym o tej ewentualnej roszadzie. No i czy uważacie, że powinno do niej dojść? Bo według mnie tak, bo Sergio Perez niestety nie dowozi. Po Grand Prix Belgii oczywiście mamy komentarze dotyczące tej dyskwalifikacji George'a Russella. Wiemy, o co poszło, mówiłem o tym wczoraj w podsumowaniu tego wyścigu. No, po prostu brak okrążenia tego zjazdowego w pełni nie pozwolił na zebranie strzępków opon, na bardzo zużyte już opony w aucie George'a Russella. To sprawiło, że półtora kilograma brakło i dlatego musiała być dyskwalifikacja. Toto Wolff powiedział do mediów, biorę to na klatę. Został wystosowany taki oficjalny komunikat, gdzie Toto Wolff mówi, że po prostu zespół o tym, o tego nie przewidział, popełnił błąd, muszą przeanalizować, co się stało, ale no, żałują bardzo George'a, który pojechał świetny wyścig, najlepszą, że wyegzekwował tą strategię, no ale tutaj Toto Wolff podkreśla, że mieli nie tylko najlepszego kierowcę na jeden pit stop, ale też najlepszego kierowcę na dwa pit stopy, Lewis Hamilton, i powiedział, że tutaj Lewis był najszybszy i zasłużył na to zwycięstwo również, więc Toto Wolff zaczyna mieć problem bogactwa. Zobaczymy, jak długo. To tyle, jeżeli chodzi o krótkie wieści. Jutro będą pewnie kolejne. Myślę, że doczekamy się w najbliższym czasie rozwiązania worka z transferami, ale nie tylko z transferami, również z ciekawymi opcjami i pomysłami z Formuły jeden. Będę o nich informował na bieżąco tutaj na vlogu oraz na powrót Roberta kropka p l, gdzie zapraszam serdecznie. Będę wdzięczny, jeżeli zostawicie komentarz do tego filmu, na przykład co sądzicie o zmianach w R B, czy w Mercedesie, czy w przejściu Carlosa Sainza do Williamsa. Dziękuję za zostawienie łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie ominęły Was żadne filmy. Dziękuję wspierającym na Patronite, na Buy Coffee, tu na YouTubie i na Tipply i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!